Startuje Totolotek Puchar Polski. Zaczynamy szybką konfę. Wyczekany ten transfer Bartka Kapustki. Jaką rolę ma dla niego trener Vuković?
No tak, to trzeba powiedzieć, że na pewno wydaje się to być ruch, który ma przyszłość i ma potencjał. Praktycznie chłopak, który jest dalej w bardzo dobrym wieku, młodym wieku, z pewnym doświadczeniem. Myślę, że na pewno trzeba będzie mu dać czas, my mu ten czas damy. Na pewno to jest miejsce, gdzie on powinien znowu wrócić na pierwsze strony, jak to się mówi, i pokazać to, co potrafi, bo my wierzymy wszyscy, ja osobiście, że to jest chłopak, który najlepsze co jest, ma przed sobą i to jest dobre miejsce i klub, który na pewno umożliwi mu pokazanie tego.
Ten temat zawsze podnosi temperaturę w dyskusji naszych kibiców. Kto w tym roku założy opaskę kapitańską?
Jeżeli chodzi o naszych kapitanów, to jest jakby sytuacja jasna. Artur Jędrzejczyk jest dalej naszym kapitanem i tu się jakby nic nie zmienia. I wiadomo, że osoba Artura Boruca jest też pewnym wzmocnieniem, jeżeli chodzi o osobowość, jeżeli chodzi o też powiedzmy popularną radę drużyny, do której Artur natychmiast należy. Tym samym jest jeden z kapitanów w drużynie. Także bardzo liczymy na właśnie osobowość Artura, na taką dodatkową osobę kapitańską, nawet jeżeli tej opaski nie zakłada.
Klasyczne kilka słów przed pucharowym meczem.
No, cieszymy się bardzo, że jutro przed nami pierwsze spotkanie. Czekaliśmy na to, chcieliśmy już w Superpucharze wystąpić, z wiadomych względów do tego nie doszło. Plan jest, żeby przede wszystkim awansować, przede wszystkim też zobaczyć, w jakiej jesteśmy dyspozycji po tej krótszej, ale przerwie i sprawdzić też naszą gotowość na to, co jest przed nami w przyszłym tygodniu, w przyszłych tygodniach, więc po pierwsze liczymy i chcemy awansować, po drugie wchodzimy w nowy sezon i na pewno od samego początku chcemy wyglądać jak najlepiej potrafimy.
Czy możemy spodziewać się jakiegoś debiutu w barwach Legii Warszawa?
No, część z nich na pewno może zadebiutować, bo jest w treningu, jest na to gotowa. Więc powiedziałbym tak pół na pół, na pewno kilku z nich, chociażby Rafa Lopez nie ma szans, bo dopiero od wczoraj zaczyna pracować z drużyną. Juranowicz też krócej pracuje z drużyną, więc musi na ten swój debiut zaczekać, aczkolwiek nie wykluczam, że jutro to też może nastąpić.
Bartek Kapustka to na pewno nie. I tak jak mówię, pół na pół chyba, jeżeli chodzi o tych nowych zawodników. Więc część z nich się na pewno pojawi na boisku, część z nich dopiero w następujących następnych meczach.
Czas na łyk warszawskiej kranówki, a my widzimy się na kolejnej szybkiej konfie.